Hejka, witam Was na tym filmie i dzisiaj pokażę Wam, jak poszedł mój trening z Verą, jej nowym koniem. Na początku poszłam do Night Harmonii i się z nią przywitałam i zaprowadziłam ją na myjkę. Na myjce wyczesałam ją na początku z obu stron i lekko ją schłodziłam wodą. Tutaj widzicie, jak dałam jej pić, bo jeść już dostała. A tutaj ja się ubieram. I jeszcze toczek dla bezpieczeństwa. Wam nie pokazywałam, jak ją ubieram w sprzęt. Tutaj widzicie, jak Vera czyści swojego konia. No i oczywiście podchodziłyśmy do niej bardzo spokojnie, ponieważ to jednak nowy koń i chcemy, żeby czuła się dobrze w tej stajni. Nowy koń był już ubierany w siodło i był oswojony, więc na spokojnie mogłyśmy pojechać na jazdę. Na początku rozstępowałyśmy konie, trochę tak sobie spacerowałyśmy, żeby także nowy koń poczuł się lepiej w naszym towarzystwie. Tutaj już Wam przyspieszyłam tą jazdę, żebyście się nie męczyli, ale no tak, um, przyszłyśmy później troszkę do kłusu i tak zakłusowałyśmy aż do końca i troszeczkę przestałyśmy na stępie. Jak na nowego konia radził sobie bardzo dobrze i nie sprawiał żadnych złych warunków, może czuł się troszeczkę nieswojo i lekko brykał. Trochę później zaczęłyśmy już bardziej kłusować i doszłyśmy do drągów, zaczęłyśmy przez nie przechodzić, no i tak trochę czasu. Tutaj już przechodziłyśmy przez ostatnie drągi i tak naprawdę powoli szykowałyśmy się do cwału. Na początku zaczęłam ja, no i ustawiłyśmy sobie przeszkody, tak by móc skakać już powoli. No i tutaj zacwałowałyśmy troszeczkę przed, już nie chciałyśmy wam tego nagrywać i robiliśmy pierwsze skoki. Jak widzicie, tutaj koń Wery zaczął bardziej brykać, ale później było gorzej, ponieważ źle zachowywać.
Właśnie macie to trochę bardziej pokazane. Vera miała mały też kłopot, bo przed samym skokiem zaczął brekać, więc no. I tutaj musieliśmy się zatrzymać, żeby uspokoić mojego konia, bo źle się trochę zachowywał. Bardzo, jak widzicie, dębował tutaj dużo i no, był bardzo y, złośliwy. Musiałyśmy go uspokoić. Gdy udało nam się już go uspokoić, poszliśmy sobie w teren i było na pewno lepiej niż na samym padoku. Więc, tak jak mówię, poszliśmy w teren i tam sobie fajnie chodziliśmy. Tutaj powoli dochodziliśmy do cwału w terenie, no i tak powoli do galopu. I jeszcze zanim galop zrobiłyśmy takie kółeczko, no i zaczęłyśmy już galopować. Za dużo też z tego galopu nie ma, więc nagrałyśmy tyle, ile mogłyśmy. No i to tak naprawdę tyle z dzisiejszego dnia. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcineczek. No i zapraszam oczywiście na konto Wery.